W grupie przyjmującej lek masa ciała spadła prawie średnio prawie o piętnaście procent. Tu mi się włącza cały szereg czerwonych lampek, bo jak lek staje się gwiazdą, to naprawdę nie jest bezpiecznie. Niegdyś świat nauki raczej rzadko romansował z kręgami celebrytów, a potem pojawił się Elon Musk i jego Twitter. Gdy pochodzący z R P A naukowiec, celebryta czy inżynier celebryta wrzucił tweeta, że stosując leki z semaglutydem bez wysiłku zrzucił trzynaście kilogramów, media społecznościowe oczywiście oszalały. Semaglutyd okrzyknięto cudownym specyfikiem, który odchudza bez diety i bez ćwiczeń. Szum, który powstał wokół niego, dobrze ilustruje opinia, też wyczytana gdzieś na Twitterze, lekarza, który powiedział, czy który napisał, że poza Viagrą i botoksem nie było innego leku, który tak szybko wszedł do języka współczesnej kultury. Tymczasem Ministerstwo Zdrowia poinformowało, że w ciągu ostatnich dwóch lat odnotowano około dziesięciokrotny wzrost sprzedaży leku, którego substancją czynną jest właśnie semaglutyd. Leki, terapie, choroby czy ogólnie medycyna to bardzo wrażliwe tematy, dlatego przygotowując się do tego odcinka i pisząc jego założenia, na bieżąco konsultowałem się z lekarzami. Na wstępie, żeby dobrze zrozumieć fenomen tego farmaceutyku, wyjaśnijmy najpierw, w jakim celu on w ogóle został stworzony. I nie była to pomoc w walce z otyłością. Lek powstał dla osób chorujących na cukrzycę typu drugiego, zwaną również cukrzycą wieku dorosłego. W tej chorobie organizm ma problemy z używaniem insuliny, której podstawowym zadaniem jest obniżanie poziomu cukru we krwi. Insulina pełni rolę klucza, który pozwala glukozie wejść do komórki, gdzie może być użyta do produkcji energii, czy odzyskana może być z niej energia raczej. O tym swoją drogą możecie się więcej dowiedzieć z serii Jak działa człowiek. Tę serię jakiś czas temu opublikowałem na YouTubie Nauka to lubię. Organizm osób chorych albo nie produkuje wystarczającej insuliny, albo komórki nie reagują na nią właściwie. Z powodu tych problemów glukoza zaczyna gromadzić się we krwi, zamiast dostawać się do komórek. Osoby z cukrzycą typu drugiego mogą z tego powodu odczuwać zmęczenie, pragnienie, często oddawać mocz, a także mogą mieć problemy z gojeniem się ran. Wśród czynników ryzyka, które zwiększają prawdopodobieństwo rozwoju choroby, znajdują się takie jak naszego odcinka. Poziom insuliny w naszym organizmie, a więc również stężenie glukozy we krwi, w dużym stopniu reguluje hormon G L P jeden.
Hormon ten jest wytwarzany w jelicie w reakcji na spożycie posiłku. Semaglutyd naśladuje, a wręcz działa dokładnie tak samo jak właśnie G L P jeden. Wiąże się z białkiem, pełniąc funkcję receptora tego hormonu i aktywuje go, stymulując produkcję insuliny przez trzustkę. Semaglutyd przy okazji swojego podstawowego działania pobudza w mózgu ośrodek sytości oraz wycisza ośrodek głodu. Hamuje apetyt i sprawia, że czujemy się najedzeni. W naturze nasz hormon sytości daje to uczucie góra na kilka godzin. Ten w postaci leku działa nawet dobę. Dzięki temu jemy mniej i chudniemy. I to jest właśnie to, co sprawia, że semaglutyd stał się tematem szerokich dyskusji. Jego potencjalne zastosowanie w leczeniu otyłości. Istnieją już nawet badania potwierdzające jego korzystny wpływ w tym obszarze. osiemnastego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w czasopiśmie medycznym naukowym New England Journal of Medicine opublikowano wyniki badań przeprowadzone na prawie dwóch tysiącach osób niechorujących na cukrzycę ze wskaźnikiem masy ciała B M I wynoszącym powyżej trzydziestu, co wskazuje na otyłość lub nadwagę. Uczestników badania podzielono na dwie grupy, z czego, e, część otrzymywała przez sześćdziesiąt osiem tygodni semaglutyd, a reszta placebo. Jak się okazało, w grupie przyjmującej lek masa ciała spadła prawie, średnio prawie o piętnaście procent. W tej grupie z placebo było to jakieś dwa przecinek cztery procent. Podsumowując, badanie wykazało, że semaglutyd jest skuteczny w redukcji masy ciała aż o piętnaście procent, co stanowi ogromny postęp w porównaniu ze standardowymi metodami leczenia otyłości. Choć lubimy drogi na skróty, to trzeba wziąć pod uwagę, że taka skuteczność, choć wydaje się kusząca, może przynosić wymierne i trwałe efekty tylko i wyłącznie w połączeniu z ćwiczeniami, zmianą nawyków żywieniowych oraz regularnym wysypianiem się. Jak się okazuje, korzyści zdrowotnych wynikających ze stosowania semaglutydu może być w przyszłości więcej. Być może okazuje się, czy może się okazać, że nie tylko pomaga w utracie wagi, ale także potencjalnie może zapobiegać chorobom takim jak udar, zawał czy inne schorzenia kardiologiczne. Potwierdzenie skuteczności leku w tych obszarach mogłoby otworzyć przed nim zupełnie nowe perspektywy jako środka wspomagającego walkę z wieloma schorzeniami cywilizacyjnymi. Na to potrzeba jednak do dalszych, czy na to potrzeba dodatkowych badań. Warto przy tym pamiętać, że semaglutyd, jak każda interwencja terapeutyczna, czy jest to lek, czy to jest operacja, jest obarczony ryzykiem działań niepożądanych. Mdłości, wymioty, bóle brzucha, zaparcia, biegunki to jedne z łagodniejszych. Istnieją również ryzyka poważniejszych konsekwencji zażywania tego, tej substancji, takie jak stany zapalne trzustki czy żołądka. Badany jest również związek hormonu czy naśladowcy hormonu G L P jeden z myślami samobójczymi i samookaleczeniami.
Farmaceuci zwracają uwagę, że nagły wzrost popularności leku sprawia, że coraz trudniejszy do niego dostęp mają ci, którzy najbardziej go potrzebują, czyli pacjenci chorujący na cukrzycę, ale i ci, którzy mogą jeszcze zachorować. Apteki preparat mogą zamówić tylko bezpośrednio od producenta, a ten reglamentuje jego dostawy. Jak pokazały statystyki Narodowego Funduszu Zdrowia, popyt na ten cudowny lek z roku na rok znacząco wzrasta. Wiceminister zdrowia, który wypowiadał się na Twitterze, o którym przed chwilką wspomniałem, podkreślał, że niedobory są wynikiem nadmiernego przepisywania go przez lekarzy, niedobory leku przez lekarzy poza pierwotnymi wskazaniami. Chęć posiadania szczupłej sylwetki często wygrywa ze zdrowym rozsądkiem, a lawinowy wzrost popytu otworzył również pole działania dla szarej strefy, w tym sprzedawania leku po kilkukrotnie zawyżonych cenach, czy oferowania go, czy oferowania na niego recept. Polowanie na lek odbywa się również przez specjalne strony w internecie. Jest jeszcze coś. Kupując lek w internecie poza oficjalnym obrotem zawsze istnieje ryzyko kupienia jego podróbki albo leku sfałszowanego. I w takich przypadkach narażamy się na bardzo duże niebezpieczeństwo zażywania czegoś, co jest zanieczyszczone albo i nieprzetestowane. Lek zawierający semaglutyd stał się gwiazdą Twittera i mediów społecznościowych. I tu mi się włącza cały szereg czerwonych lampek, bo jak lek staje się gwiazdą, to naprawdę nie jest bezpiecznie. Moda na niego wpisuje się w ogóle w szerszy trend poszukiwania jakiejś takiej magicznej pigułki, takiej, która pozwoli uniknąć chorób cywilizacyjnych, wydłuży życie. Kilka lat temu podobne nadzieje budził inny lek na cukrzycę typu drugiego, metformina. A samo zjawisko magicznej pigułki też wcale nie jest nowe. Już na początku tego stulecia podobny, podobna moda, czy podobna, tak chyba mogę powiedzieć, podobna moda panowała na kwas acetylosalicylowy, czyli na aspirynę. Miała chronić przed chorobami kardiologicznymi i nowotworowymi. Proponowano nawet powszechne podawanie tak zwanej polipigułki. Zawierać miała kwas acetylosalicylowy, lek na nadciśnienie i statynę obniżającą poziom cholesterolu. Wśród innych takich słynnych leków, no nie mogę nie wspomnieć o Viagrze, leku stosowanym w leczeniu zaburzeń erekcji. Jego wprowadzenie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku stało się w ogóle jakąś niemalże rewolucją w dziedzinie seksuologii. Głośno też było o Prozaku, leku przeciwdepresyjnym z grupy selektywnych inhibitorów zwrotnego wychwytu serotoniny. Wprowadzono go w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku, stał się bardzo popularny w leczeniu depresji. W każdym z tych przypadków po czasie okazywało się, że ta cudowna pigułka wcale nie jest taka cudowna do końca, albo jest cudowna, ale tylko w wąskim zakresie, a stosowanie jej w bardzo szerokim przynosić może więcej szkody niż pożytku.
Czasami głos naukowców, lekarzy nie potrafi się przebić przez posty czy tweety o milionowych zasięgach. I wspomniana już ludzka chęć chodzenia na skróty jest tutaj, myślę, że głównym powodem. Semaglutyd, mimo tego, że powstał jako lek na cukrzycę, sławę zyskał ze względu na swój skutek uboczny, czyli wspomaganie walki ze zbędnymi kilogramami. Jego skuteczność w redukcji masy ciała, potencjalny wpływ na zapobieganie chorobom serca, ale także braki na rynku sprawiły, że on stał się no, tematem szerokich dyskusji. Czy przyjmowanie leków z semaglutydem niezgodnie z pierwotnym przeznaczeniem w celu redukcji masy ciała jest bezpieczne? Odpowiedzi na to pytanie najlepiej szukać u swojego lekarza. Z mojej strony zachęcałbym raczej do zmiany stylu życia, do zdrowej diety, większej ilości ruchu i poprawy higieny snu, które w połączeniu z sobą będą działać długofalowo. Dziękuję za uwagę.